Siema, siema widzów, witam cię bardzo serdecznie. Przez weekend mnie nie było, no i na szczęście dużo się działo, co prawda przez weekend, dość sporo, na pewno napięcie jest bardzo mocno budowane i chyba dzisiaj już to napięcie prysnie, tak mi się wydaje, no bo olbrzym nadchodzi, ale na szczęście nie nadszedł, no i nie miałem komentarzy, co drugi komentarz rzeczy typu Boxdel wrzucił film, kiedy odcinek, <laughs> bo i tak nie miałem jak nagrać, ale jest poniedziałek, jest początek tygodnia, no i wszystko sobie po kolei nadrobimy. Zaczynając od tego, że na zgrzycie Gimper potwierdził, że miał rozmowę telefoniczną z Olciak, gdzie ona mu się przyznała, że faktycznie komputer był dawany.
Dwóch słowach, bo ona dzwoniła do mnie chyba wczoraj albo przedwczoraj i tak rozmawialiśmy sobie chwilę dosłownie. Ja też, wiesz, napisałem SMS-a, czy może zadzwonić. Ja mówię, dobra, no to dawaj, mam chwilę. No i zapytałem też ją o to. No to ona twierdzi, że tak, dostała komputer, ale że to było w marcu, już dużo, dużo, wiesz, po Pandorze, nie?
Mhm.
I że to w ogóle nie było z tym związane. I ja jej zadaję pytanie, mówię, Ola, a jak ci się wydaje, czy Michał kupił ci ten komputer z dobrego serca, bo jest twoim fajnym ziomkiem i chciał, żebyś miała na czym grać w gry?
No właśnie.
Może miał do tego inne motywy, jak pooglądałaś sobie różne szoty z jego udziałem, trochę go już znasz i w ogóle. A on mówi, nie, no wydaje mi się, że to szczere było.
I nie wiem, co mnie w tym wszystkim bardziej dziwi. To, że Olciak była tak negatywnie nastawiona do Gimpera, że on coś tam niby źle zrobił i w ogóle, a teraz do niego dzwoni i go pyta o porady. Czy to, że wprost mu się przyznała do tego komputera, czy to, że ona faktycznie wierzy w to, że Boxdel jej po prostu kupił komputer, dlatego, że to jest dobry ziomek, a nie dlatego, że to jest część jakby Nie wiem, to dziwne. Ogólnie cały jej wątek jest taki śliski. Podczas całego tego weekendu mieliśmy jedną osobę, czyli dobrego znajomego Boxdela, który też tworzy z nim bandę, Amadeusza Ferrariego, który bardzo hypował ten cały film Boxdela i wiele razy mówił, no on już jutro wychodzi, jutro albo pojutrze. Było pojutrze i się okazuje, że jednak nie wychodzi jeszcze. Nawet na Instastory dawał, jeśli to, co mówił Paxton, to prawda, to jestem w szoku. Znam bardzo dobrze branżę, ale gwarantuję wam, że się tego nie spodziewałem. Film jutro, maksymalnie pojutrze, info potwierdzone od Boxdela. Potwierdzone info, no a jednak chyba nie było. Wczoraj też wsadzał, że jeżeli to prawda, co mówi Boxdel, to oznacza to największy plot twist w historii polskiego internetu. Cytuję słowa Boxdela. Jeśli kapitan tonie, to razem ze statkiem i nie oszczędzę nikogo, kto brał udział w tym spisku. Wymienił swoich kilku fałszywych przyjaciół, bratających się z Sylwestrem. Dla wielu znanych nazwisk oznacza to ostateczną apokalipsę dla ich karier i jeżeli ma iść na dno, jak twierdzi, za niewinność, to zabierze tam ze sobą połowę polskiego internetu. W tle są przestępstwa, na tle <clears throat> ponoć parę osób już niebawem trafi za kraty. I naprawdę, to jest tak hypowane, to jest mocniej hypowane niż film Konopa podczas tej całej afery w tamtym roku. Wardęga tak mocno nie hypował filmu Konopa, Jak Amadeusz Ferrari hypuje teraz film Boxdela. Mówię jak jest, co mi powiedział Boxdel, więc zamiast się czepiać, to lepiej doceniać, że się z wami dzielę tymi informacjami. Jeśli to prawda, zapowiada się bardzo dziwny czas w internecie, do którego raczej nie jesteśmy przyzwyczajeni. I ja mam wrażenie, że to są wszystko gierki, nie? Tak jak Boxdel napisał do Wardęgi, że zagrajmy, no to zgaduję, że to już jest część tej gry, jak tam inne różne rzeczy, które wypływały, to też jest część tej całej gry po stronie Boxdela. No bo jaki biznes ma Amadeusz w tym, że dzieli się tym, co Boxdel mu niby mówi? No ciekawe. Ludzie nawet sugerują, że oni tak hypują ten film i tak dalej, ale pewnie żadnego filmu jeszcze nie ma gotowego, po prostu jakieś tam manipulacje są robione. Ale ja do końca nie wiem, nie? Bo to, że Boxdel przynajmniej stara się stworzyć pozory, jakby to była jakaś gierka dla niego, no to widać. Widać po tym, że nawet sobie tło zmienił na Twitterze, na Wardęgę, sterujący niby ludźmi jak marionetki, coś takiego. Zmienił też swoje bio na Instagramie, pierw było tup, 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 tylko tego screena nie potrafię wam znaleźć. Było też ostatni dzień przed emoji. Dziękuję każdemu za tak piękny czas, zdrówka, kocury, jakby się już żegnał ze wszystkimi, dlatego że on chce wypuścić jakieś, nie wiem, największe brudy czy coś. No a potem zmienił, może dziś, może jutro. Zmęczył mnie już ten świat. I emoji, nie wiem co to jest, whisky w szklance chyba? No wiecie, no póki co ta odpowiedź nie wygląda na zbyt taką, o, obronie się jakkolwiek, tylko bardziej jakby takie, no dobra, w sumie to się nie przejmuję zbytnio tym, co Wardęga pokazał, jeżeli chodzi o to wysyłanie rzeczy i tak dalej, nieletnim. Po prostu się pobawmy, nie? Tak to trochę bardziej wygląda, więc póki co ta odpowiedź jest średnia i nawet trochę sugeruje, jakby żadnej odpowiedzi nie miało być, tylko faktycznie on jest takim tonącym statkiem, który chce wziąć innych ze sobą. Było też story Boxdela, halo, słyszycie mnie, idę po was wszystkich, takie wiecie, też budujące napięcie i tam w tle były jakieś alarmy nuklearne czy coś. Nawet Boxdel nagrał troszeczkę piosenkę pod to wszystko, co się dzieje, żeby zbudować jeszcze bardziej napięcie, nie?
La la la, olbrzym idzie. La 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 la. La la la, olbrzym idzie. La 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 la.
Jakby na mnie to działa, nie? Bo buduje to faktycznie jakieś takie napięcie i jest to wszystko ciekawsze, ale zarazem trochę męczące. Bo biorąc pod uwagę, że ziomek cię znienacka zaatakował, no to ty raczej odpowiesz też jakoś znienacka czy coś, a nie zapowiadasz to, jakby to był kolejny odcinek serialu czy coś. W ogóle też było story Dubiela Menago bodajże, ludzie pokazali na Twitterze, który wstawił, że idę po wszystkie głowy, które dopuściły się największego spisku w historii polskiego internetu. To zapowiedź końca branży freak fightowej, którą stworzyłem. Przygotujcie się na jedną z 5 części nuklearnego wydarzenia. Na sam początek Sylwester Wardęga. No i te Menago, jeżeli to faktycznie wrzucił, no to to usunął, ale potem to wstawił Amadeusz Ferrari jako no Boxdel mi to wysłał. Więc tutaj mamy tym bardziej sugestię, jakby właśnie ma w ogóle 5 filmów powstać, że on tak szybko już zaplanował jakieś 5 filmów. Okej, to chyba musiał dłużej to planować, mi się wydaje.
No ale że pierwszy ma być na Sylwestra Wardęgę, no i też ma być na Fame bodajże, bo skoro ma zniszczyć to, co stworzył z Freak Fightami, no to chyba też Fame. No i był też live Wardęgi w sumie po tych zapowiedziach tutaj Amadeusza Ferrariego oraz Boxdela, gdzie mogliśmy się parę, ale to tylko parę w sumie ciekawych rzeczy dowiedzieć, ale wszystkie je znalazłem dla was. Między innymi dlaczego Boxdel na przykład pisał, że on chce zakończyć galę Freak Fight On, którą sam stworzył, bo się okazuje, że zakulisowo niby no ten wizerunek Boxdela jest tak zły, że Fame chce się go troszeczkę pozbyć.
Chodzą słuchy, no że teraz już jest spory przypał z Boxdelem, jeżeli chodzi o wizerunek, nie? I być może no chłopaki już się chcieli tego Boxdela, to jest jedna z takich teorii, no po prostu już go z federacji pożegnać, nie? No ale tutaj Boxdel, bo pamiętajmy, nie, że Boxdel ma na federację znacznie mocniejsze rzeczy, tak jak on zawsze opowiadał, nie, nawet w tych głosówkach, że jakby to wyszło, to by była masakra, tak zawsze Boxdel twierdził. I właśnie Boxdel mi opowiadał, że od Pandory to ich ciągle nagrywał.
No i to by sugerowało, że ludzie z Fejmu po prostu się boją wyrzucić Boxdela, a te jego story, takie dawanie napięcia, jakby to faktycznie miał zniszczyć Fame nie tylko, mogłoby spowodować, że na przykład by go tak prędko nie wyrzucili. Mnie ciekawi, co może być aż tak mocnego. Jakby wierzę w to, że faktycznie może być coś mocnego na Fame. Obstałem, że może być, co Boxdel na przykład posiada, to wiadomo, ale ciekawi mi, co jest aż tak mocne, że aż tak bardzo mogą się tego bać. No bo nie wiem, powiedzmy na przykład atakowanie konkurencji w nie do końca czysty sposób, no ludzie podejrzewali, no okaże się na przykład, że podgryzanie kabli to wcale nie był mem, no i to chyba najbardziej hardkorowe, no bo co jeszcze może wyjść? I też mamy odpowiedź od Wardęgi, dlaczego Boxdelowi może tak mocno zależeć na tym, żeby w tym fejmie publicznie dalej być, no bo prywatnie podobno nawet były pomysły, żeby z Boxdelem zrobić to samo, co rzekomo Boxdel miał zrobić z Dołzem, jeżeli chodzi o jego udziały.
No, Boxdel miał taki plan, że w Dołzie się stanie, że po prostu ktoś będzie miał jego udziały i z Fejmem też miał taki plan, że na przykład dalej będzie udziałowcem, ale ktoś inny będzie miał. Wiecie, no to się nie wiem, jak to nazywa. Słup czy coś takiego. Takie były jego słowa. Czy tak zrobił, nie mam pojęcia, ale takie plany snuł.
A Boxdel chyba tak do końca nie chciał robić z Fejmem, no bo jednak jak publicznie jest włodarzem, jest odpowiedzialny za marketing i tak dalej, ludzie dookoła go szanują, influencerzy i nie tylko się mu podlizują, bo chcą na przykład walkę, no to chyba po prostu jemu się to prywatnie podoba, w sensie, że taka aprobata od influencerów i nie tylko.
I dlaczego dla niego to jest takie ważne, żeby dalej mieć wpływ na federację, nie? Żeby nie pozwolić się, żeby nie pozwolić chłopakom się tak całkowicie wyautować. Bo to nawet taką teorię dał Nitrozyniak, że póki Boxdel będzie w federacji będzie miał wpływ, to zawsze się znajdą ludzie, którzy będą go bronić, influencerzy oczywiście, nie? No bo zawsze będzie w stanie załatwić walkę i tak dalej. A jeżeli Boxdel by to stracił, no to ci ludzie No się podwracają wtedy, nie? Pytanie, czy się wtedy Ferrari na przykład by odwrócił.
No dobra, ale tak realnie, jeżeli jacyś freak fighterzy bronią Boxdela, to czy to ma jakąś taką większą wartość? <laughs> Jakby chyba wiadomo, dlaczego freak fighterzy mogą bronić po prostu Boxdela. Bardziej bym się zdziwił, jakby ktoś, nie wiem, typu Freeze bronił Boxdela czy coś takiego, no to by miał takie ej, ale on żadnego biznesu w tym nie ma, czyli po prostu jest spoko ziomkiem z nim. A, no to fajnie, no i to by było bardziej wiarygodne, nie? No i w sumie Wardęga zasugerował, jakby to Boxdel mu mówił, że faktycznie tak było, że troszeczkę Freeze wraz z Wersow współczuli Boxdelowi po tej całej aferze rok temu i nawet chcieli troszeczkę pomóc mu podreperować wizerunek. Tylko że to są informacje na zasadzie, no Wardęga mówi, że mu Boxdel powiedział, że ktoś mu powiedział, nie?
Nie za bardzo mu w to wierzyłem. Było to, że zaraz po Pandorze, bo Boxdel mi tam mówił, że o, Freeze go też zadzwonił, wsparł, nie? No i to okej. To mówię, okej, dobra, oni tam nagrywali razem te piosenki, to uwierzyłem w to. Ale Boxdel zaczął twierdzić, że dostał zaproszenie od Wersow i to było jakoś jeszcze w październiku, że dostał zaproszenie od Wersow na ten program, czy to prawda, że...
No właśnie tak jak jeszcze prywatne wspieranie Freeza w stronę Boxdela jeszcze jakoś tam rozumiem, no bo Freeze też może mieć jakieś tam prywatne po prostu sentymenty do Boxdela, no to tak zaproszenie go do publicznego programu, no to trochę nie wierzę, tym bardziej, że no jednak bardzo zależało wtedy na wizerunku ekipie, Freeze'owi nie tylko, że nawet jak Lexi tam brała chyba udział w Mafii, no to tam dali informację, że no jeszcze wtedy nie wiedzieli o tej całej aferze.
No i w pierwszej rozmowie ja tam powiedziałem, okej, no kumam i tak uwierzyłem, nie? Ale zacząłem o tym myśleć i była później druga rozmowa i mówię, Boxdel, jak dostajesz to zaproszenie, to jedź, nie? <laughs> I on wtedy zaczął coś tam kręcić, że a wiesz, to ona może tak rzuciła i tak dalej.
<laughs> Czyli może był na przykład temat z Boxdelem oraz Freezem i tam Wersow, że no, zaprosimy cię, czy to prawda, że jak już wszystko na przykład ucichnie czy coś, jak już się odbudujesz wizerunkowo. O, może na przykład tak było, nie? No i ta Wardęga na tym live właśnie zbyt dużo nie zdradził, jakieś tam jeszcze rzeczy za chwilę wam pokażę, że faktycznie jakieś zdradził prywatne rzeczy, nawet głosówkę jedną odpalił, ale ogólnie no wiadomo, gadał po prostu o Boxdelu i nie tylko, no i nagle Boxdel wsadził na Instastory jakiś efekt właśnie eksplozji czy coś takiego, no i patrz komu ufasz, piękny kawalerze, bo ściany mają uszy, znam sekret. Na co Wardęga odpowiedział dość prześmiewczo w sumie.
Komu ufasz, piękny kawalerze, bo ściany mają uszy. Znałem twój sekret. Co, przykładałeś szklankę do mojego pokoju? I co myślisz, że tam mogłeś usłyszeć?
No i to cała otoczka naprawdę powoduje, że ja mam takie ej, a co jeżeli Boxdel faktycznie na przykład ma coś na Wardęgę takiego, że zmieni moją perspektywę na Wardęgę, ale nie do końca na przykład zmieni perspektywę na Boxdela, bo może tak być, nie? Że Boxdel faktycznie nie ma jak się obronić, ale spowoduje, że moja percepcja Wardęgi troszeczkę się zmieni. Jakby ja Próbuję być jakkolwiek obiektywny w tej całej sytuacji, w stronę Boxdela trochę ciężko być, ale u Wardęgi niektóre rzeczy jakby zauważam, które mają moje wątpliwości, ale wątpię, no nie wiem, co by mogło wyjść na... On jest takim jakby moralną osobą, się wydaje w internecie, że raczej no ciężko by było. Było też więcej rzeczy typu, no Boxdel powiedział, że ktoś powiedział, że o coś tam. <laughs>
Boxdel twierdził, że Dubiel ma taką teorię. W sumie teraz to ja nie wiem. Marcina nigdy o to nie zapytałem. W sumie mógłbym go kiedyś na przerwie pomiędzy rozprawami zapytać. Boxdel twierdził, że Dubiel miał taką teorię, że za wszystkim stoi Lexi. Za całą nie? Miał taką teorię. Ja uważam, że on wrzuci to moje zdjęcie z Lexi, to sprzed 3 miesięcy, co Natan wrzucił, nie? I powie, patrzcie, 3 miesiące temu gadali, a po 3 miesiącach jest film. Chyba spisek.
Jedyne, co jest pewne, to to spotkanie z Lexi faktycznie miało miejsce, bo tam ktoś im zrobił potajemnie zdjęcie i jedyne, co jest pewne, to jest to, że <laughs> Wardęga cały czas tą samą koszulkę w ogóle ubiera, nie wiem, czy zauważyliście. Cały czas tą niebieską, taką żonobijkę z kapturem. On całe lato w tym chodzi, ja nie wiem, kiedy on skina zmieni. Coś, co takimi ruchami też można zobaczyć, to jakby Wardęga trochę chciał rozbroić to, co Boxdel na niego może wypuścić i dzięki temu też troszeczkę spowalnia jakby cały proces wrzucania filmu Boxdela, bo na przykład Boxdel mógł to faktycznie wykorzystać, no i teraz Wardęga już się do tego odniósł, no to jak Boxdel o tym wspomni, no to już nie będzie miało takiego wow, nie wiem.
I jeszcze jedna była taka, jak to nawet był przy tym Izak i Błoński, i Gola oczywiście też, ale Gola pewnie powie, że nie pamięta, że Boxdel, jak go zapytałem wtedy, to było jakoś po p***orze, że co on teraz zamierza i on powiedział, że on teraz będzie robił nową ekipę z Bungie i Buddą. Że jedzie do Krakowa, jakoś tak w październiku jeszcze, że miał jechać do Krakowa, się przeprowadzić i stworzyć właśnie, w sumie ja nie wiem, czy Bungie są z Krakowa, na pewno Budda jest z Krakowa, że mają stworzyć wspólną ekipę, nie?
To też brzmi w miarę wiarygodnie, no BBB, czyli Bungie, Boxdel, Budda, no pasowałoby nawet taka ekipa. No nie wiem. Teraz już patrząc na reakcję Bungie na przykład, czy to Bandury, czy tam Merganiego, no Mergani też w sumie trochę Bungie, na te całe plotki, co siał Boxdel, to wydaje mi się, że to jest troszeczkę już mniej prawdopodobne. To też Budda też chyba nawet mema troszeczkę usunął ostatnio ze swojego filmu, żeby Boxdela nie wspominać.
Przyleciał? Odpowiedź brzmi to kurwa. Oczywiście, że tak. Właśnie to.
No bo tu normalnie pewnie by ten mem był z Boxdelem pijącym kawkę i mówiącym oczywiście, że tak. To też wydaje mi się, że troszeczkę odchodzą już od tego Boxdela. No i Wardęga, jak to w jego zwyczaju, ujawnił kolejną głosówkę, gdzie tym razem Boxdel tłumaczył się, dlaczego on kłamie.
Że to, że Boxdel kłamał, to w ogóle nie była jego wina.
Bo znalazłem właśnie rozmowę, gdzie on znalazł powód, dlaczego kłamał.
Zszedłem z tej bomby, jest mi dobrze. Nie mam kurwa żadnej takiej spiny na głowie. Sam uważam, że kurwa dużo kręciłem i nie wiem, czy to też nie było spowodowane kurwa tym, że byłem na tych steroidach i mi kurwa odpierdalało.
Ja pierdolę, ty to masz talent. Teraz złożysz kłamanie od 10 lat na o którym wierzysz rok. <laughs>
No ale kurwa.
To jest cały Boxdel.
To jest nawet takie zabawne, że Wardęga nawet mu tam prywatnie się śmiał po prostu w twarz, jak Boxdel mówił jakieś głupoty, no bo faktycznie, jak on mógł kłamać, skoro powód jego kłamstw to miałby być coś, co bierze jakby rok, nie? Aczkolwiek mogłoby to tłumaczyć trochę takie maniatyczne epizody w życiu Boxdela przez ostatni rok. No to jest akurat możliwe. Wardęga, jak to w jego zwyczaju, raz dziennie przynajmniej jakieś tutaj rozmowy nagrane prywatnie wrzucił, no i teraz też tak zrobił w sumie wczoraj. Tylko że tym razem on wrzucił rozmowę, którą nagrał Boxdel, którą z jakiegoś powodu ma Wardęga. Rozmowę ze Stuartem, która miała się odbyć jakoś zaraz przed tym, jak wybucha ta cała afera w tamtym roku.
Jedyne co, stary, to jest to, że kurwa były jakieś przypuszczenia, stary, i tak dalej w tej sprawie. Ale to wszystko było, kurwa, dementowane, stary, czy to przez Dubiela, czy przez Kacpra, kurwa, stary, wiesz, że były jakieś plotki i chłopaki zaraz to dementowali, no a my, wiesz, my nie byliśmy jakoś tak blisko też, kurwa, no bo ty miałeś ten Team X, ty się zaszyłeś też na tym strychu, ciężko się było też z tobą kontaktować, bo ty byłeś, wiesz, taki, kurwa, hermetycznie zamknięty, nie?
Ja w ogóle jestem w szoku, że Boxdel myślał, że takie coś zadziała, nie? Że perfidnie nagrana rozmowa pod jedną tezę, czyli no dzwonię do Stuarta, żeby się upewnić, że nic, że jakby coś, to ja nic nie wiedziałem, nie? No widać, że ja się martwiłem, więc dzwoniłem do Stuarta, czy to jest prawdziwe, a nie dlatego, że miał dowód, że on nic nie wiedział. No wiadomo, że Stuart przez telefon mu nie powie, no jakby coś to tak, faktycznie coś miało miejsce, no i tak, mówić to teraz, no i też to wiedziałeś przed. Tylko że tak jak na plus mogłaby wyjść ta faktycznie rozmowa wycięta z kontekstu Boxdelowi, no to tak cała rozmowa z całym kontekstem trochę już gorzej dla niego wychodzi.
I mi chodzi tylko o to, że ja bym chciał, stary, ja jako ja, nie już jako Boxdel, stary, czy jakiś, kurwa, PR-owy pierdol, stary, czy jakiś ten, tylko ja jako Michał, stary, gość, z którym się znam z tobą 10 lat, stary, czy ty jesteś w stanie mi zapewnić, stary, że u ciebie, kurwa, nie doszło do żadnej, kurwa, akcji z jakąś nieletnią, bo kurwa, ja już chłopie mam, no, do głowy, stary, w tym wszystkim.
Tak, tak, żadna PR-owa gadka, ja jako Boxdel chcę się upewnić, to wcale nie tak, że nagrywam i chcę to mieć w swoją obronę, że jakby coś. <laughs>
Nie?
Ale co w ogóle się dzieje, że tak, w sensie to jest jakoś orkiestrowane całe to, cała akcja?
No nie,
No ale po Stuarcie się tego nie spodziewałem, że on jakkolwiek tutaj wyczuje, że coś jest może orkiestrowane lub cokolwiek, bo to trochę brzmi, jakby on się skumał, że Boxdel może go tutaj nagrywać i tak gada ewidentnie pod pewną jakby publiczkę czy coś. I Stół tutaj myślał, że to wszystko to jakaś akcja przeciwko niemu zorkiestrowana czy coś. No nie, po prostu wyszły na ciebie takie rzeczy, że no tam nie ma co orkiestrować, nie?
stary, ja to wiesz, ja się sam pytam po prostu.
Zaplanowane.
Nie jest zaplanowane nic, stary. Ja po prostu sam nie wiem, o co chodzi, bo
Ty się przejmujesz tymi rzeczami, jakby,
no ja się przejmuję, stary, bo ja nie wiem, czy wiesz, czy ktoś we mnie na przykład nie się, że ja jako gość, który na przykład by coś wiedział,
Ogólnie wiadomo, co wyszło na Stuarta i wiadomo, że już miejsca w internecie nie ma, ale wydaje mi się, że jego jakby, on był tak zmiażdżony, że już raczej nie odpowie jakkolwiek, ale jakby miał tyle psychy, co na przykład ma taki Boxdel, to wydaje mi się, że też sporą ma wiedzę na tyle, przynajmniej po tej głosówce tak troszeczkę to sugeruje, za chwilę usłyszycie, jakby mógł jeszcze troszeczkę jako ten tonący statek wziąć ludzi ze sobą. Nawet taka prosta rzecz jak no ty udajesz, tutaj są twoje statementy, że niby nic nie wiedziałeś, ale wszystko wiedziałeś o mnie, nie? To by było mocne.
a ja nie wiem nic, no bo przecież wiesz dobrze, że ja nic nie wiem w tej sytuacji.
nie no, wątpię w to,
To nie wiem, wątpię w to, że chyba wątpi, że wiedział o tym cokolwiek. Okej, dobra, czyli faktycznie to mógł wyciąć z kontekstu na przykład Boxdel i by było, no patrzcie, przecież ja nic nie wiedziałem. Ale takie perfidne mówienie pod to, że nagrywa to wszystko i on wie o tym, że potem to może wykorzystać, że no, przecież wiesz o tym, że ja nic nie wiedziałem. Przecież ty wiesz o tym, a to jest chamskie.
ale to nie martwisz się o te sytuacje, które, bo obejrzałem teraz i nie martwisz się o tą jakby, bo mi doszły słuchy, że jakby jakieś dużo influencerów jest powiązane z
No też, no oczywiście, że tak. To też jest
A tutaj Stuart jakby troszeczkę też coś wiedział, no nie martwisz się o to, że dużo influencerów jest powiązanych, jakby też coś wiedział na Boxdela lub na przykład jego bliskich znajomych, czy coś.
dla mnie ważne, stary, bo ja nie chcę, chyba, wiesz, w gronie ludzi, którzy na przykład coś wiedzieli, bo ja nie wiem nic, stary, na ten temat. Ja się pytałem Dubiela, pytałem się Kacpra, stary, czy cokolwiek się działo i oni mi powiedzieli, że nie, że takiej sytuacji nie było, no a my nie mieliśmy też takiego kontaktu po prostu, nie? Ja ci od razu gadam, stary, że wiesz, ja nie robię żadnej akcji na ciebie, ja nie chcę, po prostu wiedzieć, czy coś było na rzeczy, stary, po prostu ja jako ja, bo
No ja jako ja, ale nie patrz na ten mikrofon po prawej, co cię nagrywa. No ja jako ja, ja tylko pytam dla siebie, nie? Po prostu dla swojej świadomości, bo bardzo nie mogłem spać z tym, że Stuart faktycznie mógł lubić wiadomo co.
to jest kurwa dla mnie ważne, stary.
Ja rozumiem, ale jakby dalej nie odpowiedziałeś mi z tą sytuacją, w sensie no, która, myślę, że wiesz, o co chodzi.
W sensie?
Że coś z tym będzie?
Ja nie potrafię zrozumieć Stuarta. <laughs> Ale pod koniec sugeruje mocno, jakby Boxdel omijał odpowiedzi na jakieś pytanie, no ale to jest logiczne, że omija, no bo nagrywa, wiadomo. I to tym bardziej potwierdza, jakby coś Stuart mógł mieć na Boxdela. Ciekawy. Ja coś czuję, że ten serial bardzo mocno się rozwinie, nie? Jeszcze Wardęga wrzucał wątek, gdzie widać, że Boxdel zbierał jakieś brudy na Olciak, podczas gdy było wiadomo już, że Olciak może na przykład się rozpruć, że tak to powiem, na Boxdela, coś takiego. To jakaś grupa była, chyba Czarny Jastrząb czy coś, gdzie tam Boxdel niemiło pisał o Oli i chciał jakiś brud na nią znaleźć. No i w sumie to tyle. Więc cały weekend wam już nadrobiłem. Zostawcie lajka, zostawcie suba, oglądajcie do końca, widzimy się jutro i na razie.